Witam ekipę. Sobota, dzień najgorszy przynajmniej dla mnie. Wydaje mi się, że dla pięściarzy również. W czwartek wiadomo, jakaś konferencja prasowa, coś się dzieje, jakieś są tematy, można z kimś pogadać. Piątek, ważenie, chociaż też w przypadku wagi ciężkiej nie ma tutaj żadnych stresów, bo nikt tam się nie zastanawia, czy wypił pół szklanki wody za dużo, czy może zjadł skorupkę od jajka i te, te parę gramów przeważą. No natomiast to coś się dzieje, okazja spotkania się, natomiast sobota to taki dzień na wyciszenie, można tylko siedzieć i gadać o tym, o czym się już gadało trzydzieści razy. Zaczynamy e, spokojny ostatni vlog przed walką, ostatni, ostatni raport, czy jak to, jak, jak chcecie to nazwać, pogoda ok. Natomiast zanim szukamy teraz, gdzie ja miałem tą karteczkę? O jest, znaleziona. Zanim o tym, w ogóle Łomża w centrum świata, tak to jest chyba bokserskiego, no bo z jednej strony Jimmy Lennon przerabia ze mną trzydzieści, trzynaście razy, bo to perfekcjonista, jak najlepiej powiedzieć Łomża, no bo oczywiście jak będzie zadawał, e, zapowiadał Adama Kownackiego, no to, to padnie to legendarne już zdanie w polskim boksie from Łomża. Brooklyn będzie również wspomniany, no ale Łomża jednocześnie gala w Łomży, gala w Dzierżoniowie, także parę zdań na ten temat. Zaczniemy od Łomży, Szpilka Radczenko. Ja już chyba wszystko powiedziałem na ten temat, co miałem zamiar powiedzieć. Eee, wywiad też taki koledze udzieliłem z, z innego vloga, także odsyłam, tam jest więcej, natomiast no, ja nie przewiduję tutaj żadnej walki, żadnych specjalnych emocji. Jeśli e, Artur Szpilka ma jakiekolwiek ambicje, a, je, a wiem, że te ambicje ma na zrobienie czegoś w wadze junior ciężkiej, no to cztery pięć rund czegoś, co nazywać się powinno rzeźnia, lepszy pod każdym względem. Radczenko wcale nie będzie dla, dla mnie wymagającym rywalem. Jeśli będzie wymagającym rywalem dla Artura Szpilki, marzenia o czymkolwiek związanym z junior ciężko należy absolutnie w tym momencie odłożyć na półkę i nie wiem, może zająć się czymś innym. No taka jest, taka jest brutalna prawda. Ja to w ogóle nawet nie biorę pod uwagę porażki Artura, no bo gdyby tą walkę Artur przegrał, no to koniec z boksem. To, to wszyscy doskonale w tym momencie wiemy. Wydaje mi się, że Artur również. E, najciekawsza, przynajmniej teoretycznie, właściwie najciekawszą, może w czasie przeszłym powinienem to powiedzieć, walką tego, tego pojedynku miał być pojedynek Fiodora Czerkaszyna, chyba z tej młodej generacji polskich pięściarzy. Mówię polskich, dlatego że ma dostać polski, polski paszport. Czytałem u kolegów, że dostał kredyt, osiedla się w Warszawie, ściąga dziewczynę. Ja go traktuję jako Polaka, dopóki nie zobaczę jakiejś wypowiedzi typu jestem z Ukrainy, no to dla mnie jest Polak. Wracając do myśli, najbardziej utalentowany z tych polsko-ukraińskich pięściarzy walczących nad Wisłą, może tak będzie najlepiej. A Chciałem zobaczyć jego ważenie przed Patrykiem Mendym. Jego zobaczyłem, natomiast Patryk Mendy się nie pojawił. Słyszę, że przyjechał wczoraj wieczorem. Natomiast teksty tego typu, jak zawodnik mu, musi mówić, i to jest cytat z Fiodora Czerkaszyna, to nie pierwszy raz, kiedy zawodnik nie przyjechał. Albo się traktujemy poważnie, albo się nie traktujemy poważnie. Całkowicie straciłem zainteresowanie tą walką. W tym momencie się dowiedziałem, że od Czerkaszyna, że może wieczorem przyjedzie. Słyszę, że przyjechał, ale jak może wieczorem przyjedzie, znaczy się, że jest nastawiony bardzo bojowo i tak dalej. W ogóle dla mnie, no gość mieszka w Europie, ja bym dyskwalifikował. Absolutnie, albo bym zabierał połowę pieniędzy, które, które gość ma dostać. Nie interesuje mnie, ile dostać. Nie masz czasu zdążyć na konferencję prasową. Wiadomo, że organizatorzy przygotowują się do tego projektu, są jakieś kamery, pomysły, no bo jaką to wystawia walce, jaką to wystawia gali, w ogóle cezurę, kiedy jedna z głównych walk wieczoru, czy co-main event, czy main event, wszystko jednak chcemy to mierzyć, gościu się nie pojawia. No to ja już w tym momencie absolutnie wiem wszystko. Pozostałe pojedynki, Stępień Ajetowicz. Stępień powiedział, że sparował z, znaczy nie powiedział, tylko sparował z Beterbijewem, natomiast użył takiego określenia, że okazało się, że, parafrazuję, ale wiecie, o co chodzi, że okazuje się, że nie ma, że nie tak daleko od czołówki. No jeżeli, jeżeli te sparingi z Arturem Beterbijewem, absolutnie fenomenalnym pięściarzem wagi półciężkiej, pokazały mu, że ta czołówka nie jest daleko, to więc dzisiaj Ajetowicz trzy rundy, rozumiem, tak? Ja za chwilę zrobię typowanie tego, że będą to trzy rundy, game over, raz, dwa, trzy, cztery. Inaczej tego sobie nie potrafię e, e, przetłumaczyć. Ajetowicza oczywiście pamiętamy z tego już na minus legendarnego pojedynku z Opalachem, ale to było dawno, to nie jest, to nie jest ten sam, ten sam Ajetowicz. Kogo tu jeszcze mamy? No to by były te trzy pojedynki w Łomży. Wspomniałem, Łomża na ustach całego świata, natomiast bardziej z tego powodu za mną. Typy: Szpila, trzecia runda K O, Czerkaszyn, piąta runda K O, Stępień, Ajetowicz, Stępień na punkty. Tak to widzę, te trzy pojedynki. Jednocześnie wiemy o tym, że Ewa Brodnicka walczy o tytuł, broni tytułu mistrzyni świata z Gontaruk. Gontaruk ma w ogóle niesamowicie przyspieszenie. Zobaczyłem sobie dzisiaj rano przy, przy śniadaniu trzy walki w pięć miesięcy. Zdecydowanie mniejsza, przezywana pitbullem, przegra tą walkę z Brodnicką na, na punkty.
Wszyscy czekamy, wiadomo, wiadomo na co czekamy, jeśli wychodzi na ring, mówię o ringu, jeśli wychodzi na ring Ewa Brodnicka, spodziewamy się jakichś ataków, agresji, nie tylko przytrzymywania i spokojnego wygrania na punkty. Wątpię, żebyśmy się tego dzisiaj doczekali, ale będę przeszczęśliwy, jeżeli się w tej sytuacji pomylę. Przypomnę, to jest tytuł W B O, waga super średnia. I wracamy do Łomży, przepraszam, wracamy do Barclay, Barclay Center. E, typy dałem, tak, typy dałem, bo tu jeszcze, jeszcze jedną kawę chyba muszę, muszę wypić. Wczoraj za długo oglądałem, jak się ogląda na East Coast mecze w koszykówce, oczywiście musiałem zobaczyć mecz e, Lakers kontra Milwaukee Bucks. No to później, później człowiek, później człowiek nie śpi. No taka, taka jest sytuacja. No a, ale, ale wracamy do tematu numer jeden. Wszystko już powiedzieliśmy, zacznę od bookmacherów. Więc tak, przejrzałem dzisiaj, wykonałem parę telefonów, goście nie śpią o żadnej godzinie w Las Vegas, na temat walki Adama Kownackiego. W ogóle notowania są identyczne jak walki, e, walki Ajagby czy Adżagby. Ja na niego Ajagba mówię w Nigerii. Słyszałem, że Ajagba, obie formy jak najbardziej poprawne. E, takie same są jak jego walki z Kojanu, czyli po pięć do jednego faworytem w tym przypadku jest Adam Kownacki. Podobnie jest jeśli chodzi o, jeśli chodzi o Kojanu. Natomiast powiedziałem wam na początku, że nie będziemy powtarzać tych samych sytuacji, tych samych, tych samych rzeczy, o których, o których już mówiliśmy. Jeśli chodzi o bookmacherów, skończąc ten temat, zanim przejdę do tego spotkania z komentatorami, zdecydowana większość bookmacherów, jak, chce, jak chcecie to obstawiać, koniec walki w pierwszych trzech rundach. Najmniej można zarobić. Są tacy, którzy... Wrzucam w ogóle w tym momencie wszystkie te podsumowania, żebyście mogli sobie spokojnie zobaczyć, przemyśleć, dorzucić. Wiem, że wielu z was lubi typować rundy, ale to jest zawsze loteria. Typowanie rund to zawsze była i będzie loteria, no bo kto może wiedzieć, co i gdzie się stanie. Natomiast czwarta runda, to jest czwarta albo piąta runda, to są te rundy, gdzie bookmacherzy włos mi się, że tak powiem, rozwichrzył. Bookmacherzy stawiają na to, że ta walka się skończy zwycięstwem Adama Kownackiego przez nokaut. Takie są, takie są typowania. Szanse na nokaut w wykonaniu e, Heleniusa są prawie żadne. W żadnej z rund. Jak popatrzycie na ten zestaw z Las Vegas, no to każda runda w wykonaniu Heleniusa, a właściwie szanse na to, że on w stanie będzie coś zrobić, wygląda dokładnie tak samo, czyli prawie żadnych szans. Zwycięstwo na punkty, prawie żadnych, żadnych szans, tak jak mówię.
Zało- załączone wszystko w tym wideo. Przechodzimy wreszcie do głównego punktu tego vloga, spotkania z, z komentatorami. Zawsze jest dwadzieścia cztery godziny przed walką coś takiego, co się nazywa Fighters Meeting, kiedy komentatorzy tego pojedynku chcą poznać lepiej pięściarza, porozmawiać z nim, porozmawiać o jego taktyce. Wiadomo, że to nie wyjdzie, nie wyjdzie z tej sali, w tym, w tym, w tym przypadku z sali hotelu Hamptons, zanim walka się nie ukaże na ten temat, zanim walka się nie odbędzie, na ten temat nikt nie mówi, no bo to nie byłoby uczciwe w stosunku do pięściarzy, bo przecież oni tam po prostu mówią o tym, jak zamierzają walczyć. Zdradzanie taktyki, jakiś fair play musi być. Natomiast no, ja teraz powiem parę zdań na temat tego, co można się spodziewać i co powiedział Robert Helenius, jak ma zamiar walczyć z Adamem Kownackim. Podstawowy punkt. Robert Helenius ma zamiar wisieć na Adamie Kownackim. To jest jednym z tych powodów, dla których Adam Kownacki ma te sto dwadzieścia kilogramów. Część z komentarzy to taka mała dygresja od was typu, a powinien mieć tyle samo, co jak walczył ze Szpilką. Słuchajcie, jest taka sprawa, że jak walczysz z gościem, który ma dwa metry i sto dziesięć kilogramów, to zupełnie inaczej przygotowujesz się na kogoś, kto nie ma dwóch metrów i stu dziesięciu kilogramów. Waga jest również robiona pod rywala, którego, którego masz. To nie jest żadne tłumaczenie Adama Kownackiego, bo Adam Kownacki żadnego tłumaczenia nie potrzebuje. Odsyłam do tego wideo, odsyłam do tego wideo, które wrzuciłem z, z tej sesji zdjęciowej dla e, Foxu. Jest większy albo mniejszy. Jeden z vlogowiczów dokładnie tak napisał, że dziwne, bo ma więcej kilogramów albo prawie tyle samo, co w ostatnim pojedynku z Areolą, natomiast wygląda jakiś taki bardziej nabity. E, w rzeczywistości powiem wam, nie wiem, czy kamera to oddaje w stu procentach, czy nie, wygląda zdecydowanie lepiej niż wyglądał. Pod tymi, pod, pod tym wszystkim, co Adam na, na sobie nosi do ochrony przed zimnem, widać muskulaturę, widać, że po prostu jest bardziej, zdecydowanie bardziej nabity. Odsyłam was do widea, jak wyglądał Adam Kownacki na ważeniu z Areolą, jak wygląda dzisiaj. Wnioski odniesiecie same. Natomiast przygotowania były zupełnie inne. I z powrotem wracamy w tej chwili do hotelu Hamptons. Ma zamiar na nim wisieć. I to było bardzo interesujące, interesujące stwierdzenie. To Joe Goossen i Lennox Lewis mówili o tym, czy jesteś absolutnie na to gotowy. Czy jesteś gotowy na to, że gość, który jest od ciebie wie-, większy, będzie robił wszystko, żeby, żeby ciebie osłabić.
Adam Kownacki w tym momencie odpowiedział, że oni nawet trenowali pod tym kątem, przewidywali coś w tym rodzaju, przewidywali coś w rodzaju takiego małego wrestlingu. Dlaczego to podkreślam? Dlatego, że w oficjalnych, info, oficjalnych zapowiedziach tego, jak ma zamiar walczyć Robert Helenius, mówił coś wręcz przeciwnego, a mianowicie I'm gonna stick and move, to znaczy zadawał jeden cios, odskakiwał, zmieniał pozycję. Kownacki, Adam Kownacki zupełnie się tymi zapowiedziami już na tym spotkaniu z dziennikarzami komentującymi ten pojedynek nie przejmował, powiedział, absolutnie jest na to przygotowany, ponieważ mówi, ponieważ dodaje, dodaje również, że no, problem z tym, jak wisisz na mnie, albo chcesz na mnie wisieć, jest, że musisz być blisko mnie. Ja uważam, że jestem nieporównywalnie lepszym pięściarzem. Taka jest prawda, jeśli chodzi o tą część umiejętności jednego i drugiego zawodnika w walce bliskiej, w walce zwarciu. Ja te swoje ciosy zawsze zmieszczę. Tak in, inaczej, ina, inaczej być nie może. Natomiast mówiłem już o tym troszeczkę więcej na temat Roberta Heleniusa. Kolejna rzecz, którą muszę zdradzić, dlaczego uważam, że e, ta walka aż tak łatwa nie będzie. Otóż e, menedżer Roberta Heleniusa powiedział mi, że była propozycja walki z Josephem Parkerem. Pamiętacie, wcześniej walczył z, parę tygodni wcześniej w Teksasie ten pojedynek się odbył, czy tydzień wcześniej, już nawet nie pamiętam. Tydzień temu ten pojedynek w Teksasie, kiedy, kiedy Parker walczył z Wintersem, Shondellem Wintersem. Propozycja dla Roberta Heleniusa była siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów większa niż to, ile dostaje w pojedynku, za pojedynek z Adamem Kownackim. No teraz trzeba, trzeba pomyśleć. Przede wszystkim to są prize fighters. Jak sama nazwa wskazuje, walczą dla pieniędzy. Prize fighter. Rzadko się zdarza, bardzo rzadko się zdarza, żeby pięściarz powiedział: nie, ja wolę zarobić siedemdziesiąt pięć tysięcy mniej i walczyć z kimś innym. A dokładnie taka sytuacja tutaj jest. Co oznacza tylko jedno, że Adam Kownacki został wybrany pod kątem tego jako zawodnik, z którym łatwiej będzie wygrać i który daje mi większą szansę podskoczenia w rankingach. Mówi nam też coś jeszcze innego, bardzo dodatkowo, bardzo dodatkowo ważnego, że Robert Helenius podchodzi do tego pojedynku absolutnie poważnie. Bo wiadomo, że gdyby, wiadomo, że gdyby chodziło tylko i wyłącznie o kasę, no on by, on by wziął te siedemdziesiąt pięć tysięcy papiera zielonych dolarów więcej i byłby zadowolony, a może mi się coś uda z tym Parkerem, też taki geniusz nie jest. Nie, nie. Tu chodzi o to, żeby zarobić mniej teraz i zarobić więcej później. Oczywiście zarobić więcej później działać będzie tylko i wyłącznie wtedy, kiedy Adama Kownackiego pokona.
To, co mówimy, łatwiej powiedzieć, trudniej zrobić. E, o czym były, e, jakie były pytania skierowane również do Adama Kownackiego podczas tego spotkania? Ze strony Lennoxa Lewisa najwięcej było pytań dotyczących, czy popracowałeś nad obroną. E, użył takiego słowa Lennox Lewis, że był zaniepokojony liczbą ciosów, które Adam Kownacki przyjmował. Adam zwrócił uwagę w tym momencie na fakt, po pierwsze, że oczywiście nad tym pracują, po drugie, że parę rzeczy, jeśli chodzi o przygotowanie przed walką z Chrisem Arreolą, nie było e, dogranych tak, jak do końca chcieli, natomiast absolutnie ta część, bo o tym nie możemy zapominać. Wszyscy lubimy Adama, wszyscy kochamy go za to, że jest takim samym człowiekiem, jak był kiedyś. Natomiast no, liczba przyjmowanych ciosów przez Adama Kownackiego, wiadomo, my mu życzymy jak najdłuższej kariery. Adam mówi, że chce walczyć cztery pięć lat. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj wyglądało w pojedynku z Heleniusem. Ja powiem szczerze, że mnie, mnie zastanowiło to troszeczkę, te siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Fajnie, może dodało jakiegoś takiego, e, z mojej strony, dodało takiego jakiegoś smaczku. Dodatkowy smaczek tego jest, że takim człowiekiem, który stoi z boku i opowiada wszystko, jest tutaj w Nowym Jorku, jest na Brooklynie, stoi z boku, mówi wszystko, jak ma być, jak ma walczyć, jak ma walczyć Robert Helenius, jest nie kto inny, no tylko zawodnik, którego Adam Kownacki doskonale zna ze swojej, moim zdaniem, najtrudniejszej walki, a mianowicie Charles Martin. Charles Martin specjalnie tutaj przyleciał, mieszka w tym samym hotelu, co Robert Helenius. Ma być tym doradcą, a właściwie miał być, ma być tym doradcą, który, którego pomoc przez te kilka tygodni przed tym pojedynkiem ma być decydująca w walce z Kownackim. A Charles Martin podkreślił, ja wszystko już wiem, co ja powinienem wiedzieć o Kownackim i tą swoją wiedzę przekazałem Robertowi Heleniusowi. Jeszcze raz, dodaję jeszcze raz, przekazać wiedzę, a wyjść na, na gościa, który zadaje sześćdziesiąt ciosów w rundzie, w rundzie kompletnie zupełnie co innego. Fajny wieczór się zapowiada. Mój typ. Mój typ jest taki sam jak, jak zawsze. Piąta lub szósta runda. Myślę, że przez pierwsze trzy rundy e, jakoś będzie dawał sobie radę Helenius. Natomiast e, podobnie jak bukmacherzy wykluczą możliwość nokautu w pierwszej rundzie, bo na tym można chyba najwięcej zarobić, stawiając na nokaut Adama, jeśli się postawi w pierwszej rundzie. O, oczywiście nikogo nie namawiam. Jak wiecie, nie jestem związany z żadną firmą bukmacherską, bawię się tym. Gramy tylko i wyłącznie za tyle, ile możemy stracić. Podstawowa, podstawowa zasada. Sobota, W Barclays Center już jesteśmy. Czekamy na tą godzinę, około godziny, e, niech dodam, sześć godzin różnicy, około godziny czwartej nad ranem czasu polskiego Adam Kownacki kontra e, Robert Helenius. Parę innych walk, które chciałem tutaj zwrócić dla was naszą uwagę. Nie wiem dokładnie, czy jest to, koledzy z Polsatu powiedzą, czy, czy, te, czy pokazywane są tylko te trzy ostatnie walki w wadze ciężkiej, czy jest pokazywane są też walki może do tyłu. Zobaczymy, może wiem, że nagrywana jest walka interesująca, walka Alfonso kontra Negron. To jest Alfonso niepokonany, niepokonany Kubańczyk dziewiętnaście zero kontra Negron, który trochę strachu w pierwszych rundach napędził e, nikomu innemu, a nie Dominikowi Brazil, który parę rzeczy na temat Adama Kownackiego miał do powiedzenia. Ciekaw jestem, czy, czy koledzy pokażą ten pojedynek, czy nie. W każdym razie to jest jeden z takich pojedynków, który z przyjemnością zobaczę. Te trzy walki, które są, a dwie walki, które są przed Adamem Kownackim, czyli oczywiście Sanchez kontra Dawejko. Ja wiem, że Dawejko fajnie wygląda, fajnie ta konferencja, nie konferencja prasowa, tylko ważenie wyglądało, tam parę mocnych słów, zniszczę cię, e, u, zostaniesz skarcony i tak dalej, i tak dalej, ze stu Joey Dawejko e, padły, natomiast no, to się zdarzy tylko i wyłącznie wtedy, jeśli uda mu się skrócić dystans, no bo różnica wzrostu, różnica umiejętności, e, Sanchez parę rzeczy umie, dwóch interesujących Kubańczyków, tak jak w tej chwili wymieniłem, no i oczywiście Efe Ajagba, Ajagba, wybierzcie, która wersja wam zdecydowanie bardziej pasuje, kontra a, Kojanu. Interesujące rozmowy również z Ronnie Shieldsem, trenującym, trenującym Ajagbę. Zostanę przy Ajagbie. No może być. Zostanę przy Ajagbie. Powiedziałem mu, no super gościu, rewelacyjne warunki fizyczne, jakoś tak brakuje mu, brakuje mi mu dynamiki. Mówię, Ronnie, co tutaj, coś tutaj nie gra z, z tym Ajagbą, żeby zrobił, żeby zrobił ten przeskok, nie? A on mówi głowa, tylko i wyłącznie głowa, chłopak się po prostu za bardzo chce. Zamiast się rozluźnić i pokazać to wszystko, co potrafi na treningach, bo nie mam wątpliwości, że i wierzę Roniemu Shieldsowi, że on sobie z tym daje doskonale radę, radę, po prostu wychodzi na ring i troszeczkę jest za bardzo usztywniony. Podobno mamy zobaczyć tego rozluźnionego, rozluźnionego Efe Ajagbę. To zła wiadomość dla Razwana Kojanu, jeśli to będzie rozluźniony Ajagba, bo chyba tylko i wyłącznie tego bardzo sympatycznemu Nigeryjczykowi brakuje, żeby, żeby naprawdę być tym pięściarzem, o którym się zacznie mówić, że trzeba zacząć wal- walki z pierwszą piętnastką. I widzicie, nawet, nawet nie wchodzę na tematy, z kim może zawalczyć Adam Kownacki. A Nawet nie ruszam tematu kto, co, Andy Junior, ten czy tamten. Poczekamy na spokojnie, zdążymy na ten temat porozmawiać. Jak w tejże sali za mną będziemy świętować zwycięstwo Adama nad Robertem Heleniusem. To tyle na razie. Oczywiście będę wrzucał coś z, z Barclay, z Barclays Center. Jak zawsze pozdrawiam Was serdecznie. Najlepszego.